Pani Wałach.
Ja tutaj mam takie, taką prośbę od mieszkańców Stanisławia Górnego. Tutaj już wpłynęło do pana burmistrza pismo w tej sprawie, ale po prostu jeszcze poprosili mnie, bo ja też y, chciałam się pod tym gorąco podpisać i, i może tutaj przeczytam to, co jest napisane. My niżej podpisani, mieszkańcy wsi Stanisław Górny, przysiłek Sosienki, zwracamy się z gorącą prośbą o dokonanie remontu nawierzchni na tej drodze oznaczonej numerem geodezyjnym trzy tysiące pięćset czterdzieści osiem przez jeden. Drogę tę wybudowano w czasie czynie społecznym w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do dziewięćset siedemdziesiąt dwa, czyli ponad czterdzieści lat temu. Urząd Miasta w Wadowicach zapewnił jedynie żwir i kliniec i następnie została ona pokryta nawierzchnią smołą. W latach osiemdziesiątych położono nawierzchnię asfaltową parucentymetrowej grubości. Nawierzchnia ta w obecnym stanie jest w tragicznej sytuacji, szczególnie na odcinku tysiąca metrów bieżących i wymaga położenia nowego asfaltu. Dalsze pięćset metrów jest w stanie dostatecznym i można odłożyć naprawę na następne lata. W ostatnim czasie wybudowano dwanaście nowych budynków mieszkalnych na tym terenie. Łączna liczba budynków wynosi ponad sześćdziesiąt obiektów mieszkalnych. W każdym domu jest prowadzona działalność gospodarcza, z której odprowadzane są podatki do Urzędu Miasta i Urzędu Skarbowego. Dla dobra rozwoju małej przedsiębiorczości konieczna jest dobra komunikacja drogowa. Droga powiatowa numer tysiąc siedemset osiemdziesiąt cztery K została ostatnio zmodernizowana przy pomocy środków z Unii Europejskiej, a przedmiotowa droga gminna na przysiłku Sosienki bezpośrednio jest z nią połączona. Warto też nadmienić, że w planie rozwoju wsi Stanisław Górny założono również rozwój turystyki rowerowej i pieszej w tym rejonie, łącznie z przysiłkiem Drabosz. Mając powyższe na uwadze, prosimy o ujęcie w budżecie miasta Wadowice na rok dwa tysiące szesnasty zadania modernizacji drogi na przysiłku Sosienki i zabezpieczenie określonych środków. Chciałam tutaj tylko podkreślić, że jest tutaj lista podpisów mieszkańców, jest tutaj osiemdziesiąt cztery osoby są tutaj podpisane, z czego jak ja tutaj sobie przejrzałam tą listę, to przynajmniej dziesięć osób jeszcze brakuje, więc jest to jeden z takich przysiłków no naprawdę najbardziej zaludnionych w Stanisławiu, więc tutaj wiem, że to pismo wpłynęło chyba bodajże trzynastego października, więc ja to ponawiam. I tutaj mam jeszcze drugą taką y, prośbę. Szanowny Panie Burmistrzu, proszę o zabezpieczenie środków finansowych w przyszłorocznym budżecie na wykonanie projektu oświetlenia ulicznego w miejscowości Stanisław Górny wzdłuż drogi gminnej łączącej przysiłki Lizarówka, Wieś, Pawlikówka. Drogą tą uczęszczają do szkoły, kościoła, jak również na przystanek autobusowy mieszkańcy wymienionych przysiłków. Jest to duże zagrożenie, bo droga biegnie koło rzeki, przez wąwóz zaciemniony rosnącymi tam drzewami. Na większym odcinku brak jest pobocza. Szczególnie porą jesienną i zimą, gdy wcześnie zapada zmrok, a tam często panuje mgła. Jest to niebezpieczne. Chcę również wspomnieć, że jest to droga dojazdowa do zbiornika przeciwpożarowego, który również nie jest oświetlony. Bardzo proszę o pozytywne potraktowanie mojej prośby i Żeby nie zapomnieć o tym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę pani Ludwika Tkacz.
Moja interpelacja to prośba o pilne wykonanie naprawy fragmentu chodnika naprzeciw marketu od strony ulicy doktora Putka. Tam jest takie drzewo, które rośnie na trawniku i jego korzenie po prostu wchodzą na chodnik i wszystkie te kostki chodnika już są podniesione i zagraża to bezpieczeństwu pieszych. Bardzo proszę o odpowiedź ustną i na piśmie. I chciałam teraz odczytać pytania do burmistrza Wadowic, doktora Mateusza Klinowskiego, które wpłynęły z rejonu osiedla Kopernika. Pierwsze jest takie. Jaką korzyść dla gminy Wadowice przynosi zmiana sposobu wyboru firmy przewozowej na świadczenia usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego na terenie miasta Wadowice? Pytanie dotyczy wycofania się z przetargu i ogłoszenia zamiaru zawarcia bezpośredniej umowy na regularny przewóz osób na linii autobusowej łączącej dworzec autobusowy z Placem Kościuszki. Czy wartość kontraktu z firmą przewozową będzie niższa od ustawowej kwoty zwalniającej z przeprowadzenia przetargów zgodnie z artykułem czwartym punkt ósmy ustawy z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące czwartego roku Prawo zamówień publicznych? Dwa. Dlaczego gmina Wadowice nie zastosowała się do postanowienia Sądu Rejonowego w Wadowicach, które polegało na bezzwłocznym przywróceniu możliwości nieograniczonego korzystania najemców gminnego lokalu Jacka Warchała i Roberta Kościała z pomieszczenia piwnicy w lokalu użytkowym oznaczonym Aromat Cafe, położonym w budynku numer pięć przy placu Jana Pawła drugiego w Wadowicach? Trzy, trzecie pytanie. Czy prawdą jest informacja o wypowiedzeniu dzierżawy umowy gminnej działki, która jest częścią parkingu przy ulicy Ogrodowej? Jeśli tak, jaką korzyść z tytułu wypowiedzenia odniesie gmina Wadowice? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo, panie Jasiński. Proszę.
Dziękuję. Ja mam takie zapytanie. Zwracam się do pana burmistrza z zapytaniem o podanie informacji na temat, ile jest osób zatrudnionych przy pracach interwencyjnych w dwa tysiące piętnastym, a ile było zatrudnionych w poprzednim roku. Chodzi o to, że, że są,
Do mikrofonu.
Sprzątanie w, w mieście jest w miarę, a ponoć na wioskach jest to po prostu nie za bardzo. Wniosek drugi mam. Zwracam się w imieniu mieszkańców osiedla Widok w Wadowicach o numerach posesji od dwa do osiemnaście o remont istniejącego chodnika, który jest pokryty asfaltem dużą ilością dziur, nierówności oraz wyszczerbione krawężniki. Proszę również o dokończenie przebudowy jednego z odcinków chodnika przy ulicy Batorego, to jest obok Mieszarni. Chodnik o długości około pięćdziesiąt metrów jest bardzo zniszczony. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Ja chciałem też takie pytanie zadać. Jakie jest stanowisko lub podejmowane są inicjatywy dla realizacji ustawy antysmogowej? Czy gmina przewiduje w budżecie przyszłorocznym i następnych lat wymianę pieców na ekologiczne? A jeżeli tak, to w jakich procentach? Bo czytałem nawet Kraków to chce sto procent dopłat robić do tych pieców, żeby, żeby no, oczyścić, znaczy ta atmosfera, powietrze było lepsze. Następne to mam, co prawda pan burmistrz już wspomniał o harmonogramie budżetu na rok przyszły, ale mam takie pytanie właśnie ta, przybliżyć nam, jak ta sprawa budżetu jest przygotowywana i na jakim etapie radni mogą, na jakim etapie, w jakim terminie mogą się zapoznać, bo jest to budżet, no w ubiegłym roku, bo jestem pier, pierwszy raz radnym, w ubiegłym roku mieliśmy budżet przygotowany i tylko, tylko no, w ostatniej chwili żeśmy się z nim zapoznali. I trzecie pytanie mam, czy jest już zakończona sprawa podziału mieszkań na ulicy Karmelickiej, tych socjalnych i, i komunalnych? Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję. Tak pan.
Ja mam, ja mam następne, następującą interpelację. Panie burmistrzu, proszę o podanie, kiedy zaświecą się lampy na nowo wybudowanej sieci oświetleniowej przy ulicy Błonie.
Ja chciałam zapytać, czy byłaby możliwość umieszczenia progu przy przejeździe przez tą wąską ulicę Podstawie, postawienia znaków jeszcze ograniczających prędkość, ponieważ stała się ta ulica w tej chwili, ta uliczka, tak można powiedzieć, bardzo ruchliwa ze względu na to, że przejeżdża bardzo dużo kierowców z Witanowic tamtędy. Jest to wąskie, wąska droga, przechodzi tam dużo dzieci, bo nie ma przecież tam chodników i jest to niebezpieczne. I drugie pytanie też od mieszkańców, którzy tam przechodzą dużo ulicą Piłsudskiego. Został tylko szkielet takiego miejsca, gdzie kiedyś był umieszczony plakat duży o Ojcu Świętym i zapytanie, kto usunął ten właśnie plakat i dlaczego. Taki baner duży był, no bo tutaj na rondach też zostały usunięte przy Na, jak się wjeżdża od strony przy ulicy Wojska Polskiego i od strony Lwowskiej. Dziękuję.
Dziękuję. Ja mam tylko prośbę taką do pana burmistrza. Wiadomo, że, że wybory się skończyły i efekt koło tablic gminnych jest taki, jaki jest. Ja na przykład w Choczni jest na tablicy tylko, yy, przepraszam, że powiem, ale pan Łysoń i, i pod tablicami jest też tylko Łysoń. I dobrze by było może, żeby... No wiadomo, że oni mają miesiąc na usunięcie tych, tych plakatów, ale zanim oni to usuną, to trochę to się tak, tak dziwnie robi i dziwnie to wygląda. Pejzaż jest niezbyt przyjemny <laughs> odnośnie tych, tych, tych plakatów i jeżeli jest możliwość, to żeby to przejęły odpowiednie służby i posprzątały przynajmniej i wyczyściły te tablice już do, do po prostu do tych desek, żeby już nie było śladów po tych wyborach. To tyle, dziękuję.
Sprawie mrowów zwalniających na ulicy Niwy. <clears throat> Oraz drugie, czy będzie w bieżącym roku położona nawierzchnia bitumiczna na ulicy Góralskiej na odcinku, na którym został wykonany pierwszy zakres kanalizacji sanitarnej. Dziękuję.
Panie Burmistrzu, trzy interpelacje dotyczące Choczni. Pierwsza interpelacja dotycząca ulicy Zawale i wyremontowania drogi o numerze sześćdziesiąt siedem czterdzieści siedem. Jest to droga łącznik na ulicy Zawale, która, jak wynika z informacji uzyskanej w Urzędzie Miasta, jest we władaniu gminy, natomiast jest tam kilkunastu współwłaścicieli i póki co nic się z tą drogą nie da zrobić. Prośba o to, aby podjąć jakieś działania w kwestii uregulowania tego i ewentualnie wyremontowania tej drogi. Mieszkańcy są bardzo mocno zainteresowani. Nie wiem, czy pan burmistrz pamięta, na spotkaniu w Wadowickim Centrum Kultury, w Domu Kultury była też ta kwestia poruszona. Jeden z mieszkańców tejże ulicy pytał pana burmistrza o to. I w dalszym ciągu y, mieszkańcy ci dzwonią do mnie i proszą o y, ruszenie tego tematu, czy istnieje możliwość, aby ta droga została wyremontowana. Tak, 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 tak.
Pan mówi, że mieszkańcy.
Mieszkaniec, no niekoniecznie pan burmistrz pamięta, nie będę tutaj nazwiskami operował. Myślę, że pan, pan burmistrz pamięta tą osobę, która zadała to pytanie. Ta osoba również napisała pismo do Urzędu Miasta, które tutaj jest odnośnie tejże drogi, także prośba jest ewentualnie o zajęcie się tą sprawą. Kolejna interpelacja dotycząca budowy przejścia pieszego na ulicy Głównej w Choczni, to jest na wysokości Ośrodka Zdrowia w kierunku szkoły. Będąc na zebraniach z rodzicami, czy Rady Rodziców, czy klasowej, generalnie rodzice proszą bardzo mocno tutaj o wstawiennictwo w urzędzie w kwestii budowy tego przejścia tam. No, jest to przejście, które od ulicy Kościuszki dzieciaki idą w kierunku szkoły, ostry zakręt, żywopłot i generalnie trudna, no, widoczność, widoczność słaba i bardzo mocno proszą o to, aby tamto przejście było zrobione. Zdaję sobie sprawę, że logistycznie byłoby to ciężko, bo trzeba będzie przesunąć, trzeba by to było przejście przesunąć w stronę ulicy Głównej w kierunku remizy, natomiast na pewno poprzez odpowiednie zabezpieczenie i oznakowanie poprawiłoby e, bezpieczeństwo, no zwłaszcza w godzinach e, takich e, teraz, jak są godziny Pora zimowa i robi się ciemno bardzo wcześnie.
On nie żyje tym, co się dzieje, wie pan co, opowiada historię.
I kolejna, ostatnia interpelacja dotycząca budowy mostu, na, czy mostka takiego umożliwiającego dojazd bezpośredni na potoku Konówka do boiska Olimpii Chocznia. Jest to boisko, które dość często organizuje mecze póki co B-klasy, aspiracje są wyższe i myślę, że szanse również, natomiast nie ma bezpośredniego dojazdu na ten obiekt, co no jest dość mocnym utrudnieniem, nawet jeśli chodzi o zapewnienie bezpieczeństwa a, czy zawodnikom, czy też kibicom, którzy tam są. Dlatego prośba od działaczy tegoż klubu, aby no, gmina wsparła i pomogła, aby ten bezpośredni dojazd na tą płytę boiska był możliwy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę pan Janas.
Moja pierwsza interpelacja dotyczy e, ostatnio palącej sprawy w mediach, e, mediach społecznych, mianowicie sprzedaży nieruchomości przy ulicy Niwy. E, no i w związku z tym kilka pytań, za pomocą jakich kanałów rozpowszechniana była informacja o e, zamiarze sprzedaży tej nieruchomości. Jeżeli w jakichś me-, jeżeli na tablicach, to gdzie, jeżeli w mediach, to jakich i tak dalej. Bardzo proszę o konkretną informację. Proszę też o informację, jaka była praktyka informowania o możliwości nabycia nieruchomości od gminy e, w przetargach nieograniczonych w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego. I jeszcze zgodnie z protokołem sugerował burmistrz, że będzie przetarg ograniczony dla właścicieli nieruchomości przyległych, natomiast podkreślał oczywiście, że to jest w wyłącznej kompetencji burmistrza, skąd zmiana zdania, że był to jednak przetarg nieograniczony. Dodatkowo jeszcze chciałem zapytać, czy po, po wybraniu odpowiedniej firmy czy też osoby, która realizuje transmisję sesji, e, mieszkańcy mogą liczyć na to, że całość sesji będzie udostępniana, e, a jeżeli nie, to dlaczego e, i kto będzie decydował o mm, fragmentaryzowaniu sesji? Oraz chciałem zapytać, czy podłączyć się do pytania, kiedy będzie do, do wglądu projekt budżetu dla radnych i kiedy będziemy mogli pracować nad projektem budżetu na przyszły rok. I jeszcze chciałem zapytać o temat, który był poruszany na spotkaniu na, na wyjazdowym posiedzeniu komisji w szkole tak zwanej Piątce na Kopernika. Mianowicie tam pan dyrektor poprosił o możliwość budowy bieżni w, wokół boiska, które jest w Piątce na Kopernika. No i również sugerował, że mógłby w, te, w takiej sytuacji mm, zająć się opieką na przykład skateparku, którego potrzeba e, budowy, organizacji jest w Wadowicach, choćby dlatego, że są osoby, które skarżą się na jakość przejazdu, zwłaszcza starsze, przez rynek, który stał się obecnie skateparkiem, przynajmniej tyle.
Ja nie tego oczywiście nie.
E, no może jeżeli by powstał z prawdziwego zdarzenia nawet kilkuelementowy skatepark, to można byłoby To by odciążyło rynek, jeśli chodzi o jego rozrywkową funkcję. Oczywiście mówię o tej rozrywkowej funkcji związanej z jeżdżeniem na różnego rodzaju urządzeniach typu deskorolka, rolki czy też B M X-y. No natomiast przypomnę, że faktycznie był problem kilka lat temu z, ze skateparkiem, to znaczy nie miał kto się tym opiekować. Natomiast no, jeżeli byłaby możliwość dogadania się z poszczególnymi osobami, które miałyby, miałyby się tam opiekować, no to ten problem się rozwiązuje. Myślę, że to był największy problem, tak przynajmniej e, słyszeliśmy od urzędników w poprzednich latach i kierownika tych e, urzędników. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. W kwestii uzupełnienia sobie nie wyobrażam, żeby nie było całej sesji wyświetlanej, nie wiem, czy na YouTubie, czy na naszej stronie. A gospodarzem wiadomo, że jest Rada Miejska i nikt inny. Jeżeli mają być skróty jakieś decydo-, mają być skróty jakieś z sesji Rady Miejskiej, to ma decydować Rada, a nie czy przewodniczący Rady, czy, czy prezydium, a nie kto inny. Proszę bardzo, pan Malik.
Ja już ja mam tylko dwa zapytania do pana burmistrza. Jedno właśnie już padło, aby zdyscyplinować komitety wyborcze, jeżeli chodzi o te banery i plakaty, które wiszą wszędzie, a teraz już leżą sobie na ziemi i wiatr je roznosi. I drugie, jako że jesteśmy, na gmina Wadowice współfinansowała chodnik w Kleczy Dolnej przy drodze powiatowej i chciałbym, aby pan burmistrz zwrócił się do starostwa powiatowego w Wadowicach na temat jakości wykonania tego chodnika i kształtu tego chodnika, bo gdy ja interweniowałem w starostwie, no zostałem po prostu odprawiony z kwitkiem i stwierdzono, że jestem złośliwy. Dziękuję.
Dziękuję. Paweł. Dziękuję pani. Jeszcze tutaj widzę pani Kaczyńska.
Nie wiem, to jest tyle kształtu, że trudno powiedzieć.
Panie burmistrzu, ja chciałam zapytać, jak postępują prace związane ze zmianami statutu gminy. Myśmy do tej pory, Komisja Statutowa ustalili tylko statut sołectw. Mieliśmy pracować dalej nad statutem rad osiedlowych i w ogóle zmianami prowadzonymi w statucie jako podstawowym dokumencie działania nas wszystkich. I dlatego oczekujemy. Myślę, że Komisja Statutowa jest gotowa do pracy, a nie mamy materiału, nad którym moglibyśmy pracować. I zapytanie, kiedy to znajdzie się w naszym posiadaniu ewentualnie projekt takich statutów dla osiedlowych rad i sukcesywnie dla całej gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze się pan przyda. Proszę.
Panie burmistrzu, wrócę do tematu wycięcia tych przerostów tutaj na wysokości mostu, bo mamy fajny rok suchy, ale przyjdzie deszcz i będzie problem. Będziemy wszyscy wzywani jako winni tego, że zalało całe osiedle tam do góry wokół stadionu i aż po szkołę w Gorzeniu, bo ta woda się tam zatrzyma, bo nie ma gdzie wypłynąć, a nie zostało nic zrobione. Rozmawiałem z dyrektorem Nawielcem i powiedział mi, że jest odpowiedzialnym za to i daje pozwolenie ochrona środowiska gminna, więc po prostu powinno się to zorganizować. Ja myślę, że w dobie dzisiejszej to społecznie by to ludzie wycięli i uporządkowali. Kiedyś czytałem takie, taką wypowiedź odnośnie Sandomierza, to w bardzo dużym stopniu przyczyniło się do zalania Sandomierza właśnie las w korycie tej rzeki, co tam jest. Drugie pytanie mam takie, co z tą drogą do tego przysiłka Grzyb? Czy panu burmistrzowi coś się udało zrobić z tym tematem? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę jeszcze pani, pani Maria Zadora.
Jeszcze jedno pytanie, bo teraz, ponieważ teraz coraz więcej osób, zwłaszcza pań, dba o swoje zdrowie. Są różne miejsca do ćwiczeń, ścieżki rowerowe, przejścia na, organizowane przez Dom Kultury. Było takie zapytanie, czy nie można by było utworzyć takiego miejsca do ćwiczeń, jak jest przy szkole numer pięć, gdzieś tu w rejonie właśnie osiedla dwudziestolecia, bo jest dużo chętnych w tej części miasta, gdzie by korzystało z urządzeń. No nie, ale tu jest, no to ja mówię o,
Zatoczyliście się na te wybory i panią premier i teraz proszę.
o tym miejscu, takie miałam zgłoszenia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeszcze pani Walach, proszę bardzo.
Ja tylko jeszcze chciałam zapytać w kwestii właśnie tutaj poruszanych remontów, bo wiem, że ma być kontynuacja chodnika w Stanisławie Górnym. No i ja tam właśnie dopytuję tych panów, no i tak mówią, że już w tym tygodniu zaczną pracę, w tym tygodniu, no ale czas goni, za chwilę nie wiadomo jak tam będzie pogoda i chciałam zapytać, czy kiedy to ewentualnie ruszy ta praca już tak na sto procent. Tyle tylko, dziękuję.
Chodnika koło drogi powiatowej, tak?
Tak, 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 ta kontynuacja w Stanisławiu to już, to już.
Proszę bardzo, czy jeszcze ktoś?
Nie, odnośnie tego może, co pan Adam powiedział, my też tutaj z kolegą radnym mówimy, myśleliśmy o tym i mówiliśmy, w związku z tym, że ja na pierwszym posiedzeniu naszej rady wniosłam poprawkę odnośnie zwiększenia budżetu dla mieszkańców osiedli.
Jeszcze pani Kaczyńska.
Pan burmistrz nie wypełnił swojego e, tutaj przyrzeczenia i, i dżentelmeńskiej umowy, nie została ona dopełniona i dlatego...
Ale dobrze, niech skończy, będzie pan miał możliwość odpowiedzi.
No chwileczkę, może skończę, dobrze. I interpelację złożyłam, bo właśnie chcieliśmy e, między innymi te pieniądze Przeznaczyć właśnie na zbudowanie podobnych miejsc rekreacji, które są właśnie przy Piątce, ale także i na naszych osiedlach, na osiedlu Dolnym i Górnym Skarpy, w związku z tym, że tam dużo jest młodych ludzi, którzy i nie tylko zresztą mogliby z tego korzystać, także i, i matek z dziećmi, i, i no po prostu ludzi w różnym wieku. Dlatego zapytanie moje było o te statuty sołectw między innymi także, no i o, o finansowanie, ale myślę, że w nowym budżecie, zgodnie z tym, co pan burmistrz także przyrzekł nowej pani radnej, ta kwota zwiększy się i będziemy mogli w przyszłym roku takie miejsca zbudować.
Dziękuję.